Wicemarszałkiem Sejmu, czy to nie będzie za duży szok?
O, ale se pozwolił.
No więc chcę na to odpowiedzieć w taki sposób.
Taki sędzia.
Odpowiem pytaniem, czy to dla Państwa jest za wcześnie. Ja uważam, że na wiedzę nigdy nie jest za późno. I że trzeba jak gdyby to, co rzeczywiście no, ma miejsce w społeczeństwie, w jakiś sposób społeczeństwu przekazywać. Chcę Panu powiedzieć, że tysiące osób transpłciowych w Polsce, może dziesiątki nawet tysięcy, codziennie przez całe swoje życie cierpi. Czy znajduje Pan powód, dlaczego by tak miało być?
To znaczy,
Dlaczego ci ludzie mają żyć nie w swoim ciele, niezgodnie ze sobą?
mają prawo żyć w swoim ciele, tylko chodzi mi o taką jedną prostą rzecz, że jesteśmy na prowincji. Widzi pani, ile dzisiaj tu przyszło osób? No powiedzmy, jest to mała ilość. Teraz gdyby pani pojechała do Białegostoku, czy do Stoczka Bukowskiego, czy gdzieś tam, to tam by było 5 osób i podejrzewam, żeby panią przeklinali. No ja przepraszam bardzo, no mówię szczerze.
No ale wie Pan, no to, żeby mnie przeklinali, o niczym nie świadczy. Ja uważam, że ja założyłam wraz z panią Podobińską, jeszcze kilkoma osobami, założyliśmy Fundację Transfuzja, której podstawowym celem, misją stało się po prostu mówienie o tym, że po pierwsze transseksualność istnieje. Mówimy to w imię tych osób, które cierpią. Proszę Państwa, ja absolutnie rozumiem, to też mówione tutaj było, sytuację taką, że bo widzi Pan, jeżeli nie ma powietrza, tak, dopiero wtedy dowiadujesz się, że się dusisz. Nie myślimy o tym, że oddychamy tylko dzięki temu, że jest powietrze. Dlatego nie wiemy, nie rozumiemy, nie jesteście niektórzy Państwo w stanie, którzy jeszcze pewnej refleksji nie przeszli, zrozumieć osób takich, które żyją w zupełnie innej rzeczywistości, w rzeczywistości takiej, że brakuje im powietrza. I to niezrozumienie, to zdziwienie, o którym mówiłam, jest dla mnie zrozumiałe. Tyle tylko, że trzeba po prostu, żeby czuć się człowiekiem, trzeba innym ludziom pozwolić żyć. I dlatego o tym trzeba mówić.